Wymiana grzałki 230 V na nową. Ja tutaj już rozkręcałem te kabelki, odkręcałem i teraz będziemy wymieniać starą grzałkę na nową. Grzałka 230 V. Tutaj już odkręciłem ten komin. On jest tak tutaj spasowany. Wata szklana i wymieniam grzałkę starą na nową. W przyczepie kempingowej lodówka Electrolux. To jest nowa grzałeczka 230 V i ją wkładamy tylko tu w to prowadzenie i zostawiamy tak jak jest teraz. Kabelki trzeba zarobić i grzałka wymieniona. Kabelki zarobione. Kabel 230 V. Tutaj do grzałki idzie i grzałka jest tutaj w tej prowadnicy. Tak to wygląda. Tutaj jest grzałka. Pod spodem jest grzałka 12 V. Tu o, tu ją widać tą grzałeczkę. To jest 12 V. A ja wymieniałem grzałkę 230 V, bo lodówka mi nie grzała, czy nie chłodziła na 230 V. No to tak to wygląda z góry. Lodóweczka Electrolux 40 chyba 30S, jak się, czy 20S, jak się nie mylę. Tak wyglądają plecki takiej lodówki.
Grzałeczka grzeje. No jest gorące. Oła. Pięknie. Czyli jest gotowe. Lodóweczka wygląda tak. I grzałka jest naprawiona. Potencjometr regulujemy sobie na przykład na 3 i gotowe. I tak ona wygląda tu w środku. Zobaczymy, czy będzie chłodzić na 230. Dobra, to bym miał na tyle, jeśli chodzi o tą grzałkę. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich.